Cześć! Dzisiaj nagram wideo prezentację tego Forda Mustanga z dwa tysiące drugiego roku. Pokażę, jak samochód wygląda w środku. Posłuchamy dźwięku silnika oraz brzmienia wydechu. O prezentowany dzisiaj samochód dba Markauto w Warszawie. No to zacznijmy od uruchomienia silnika. Zobaczmy teraz, jak Mustang wygląda w środku. Jakie długie drzwi. Chciałem to pokazać, zaraz odejdę troszkę. Hiper długie. Wykończenie. No, nie najtwardsze, ale jednak twarde. I takie plastiki. Zamkniemy sobie okno. Siedzenia regulowane są elektrycznie tutaj z przodu. No i wsiadamy. Jest tu obszyta skórą kierownica. Jak widać, już dość wytarta, ale to częsta przypadłość tych jasnych obszyć. Takie klasyczne zegary. Tutaj leciutko, miękko. Klimatyzacja. Stacja multimedialna, takie obszerniejsze radio. Wyłączenie kontroli trakcji. Jest też oczywiście automat. Dwa miejsca na napoje. I schowek między fotelami. Spory. A ten przed pasażerem malutki. Tutaj takie wyprofilowane. Jest napis Mustang. Siedzenie oceniam jako bardzo wygodne. Dobrze się tutaj siedzi. No to zobaczmy, jak wygląda przestrzeń dla pasażerów jadących z tyłu. Chociaż wątpię, żeby tutaj ktoś za często z tyłu jeździł. Musimy złożyć oparcie. Mamy takie dwa mini miejsca.
No i jestem. No, przy takim odsunięciu fotela, akurat dosyć sporym, no to nie jestem w stanie się tu zmieścić. Trzeba by się troszkę przesunąć do przodu. Nad głową już zahaczam o podsufitkę. Nie wiem, no awaryjnie, żeby gdzieś przejechać, lepiej mieć takie dwa miejsca niż nie mieć tak naprawdę. No i na koniec zobaczmy, jak wygląda bagażnik. Malutki. Przynajmniej fajnie wykończony. I to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie mojej prezentacji.